W tym filmie przedstawię Ci pięć rzeczy, które w znacznym stopniu poprawiły moją jakość snu i czas, w którym zasypiam. Pierwsza rzecz, o której warto wspomnieć, to jest regularność, jeśli chodzi o pory, kiedy idziemy spać, a kiedy wstajemy. Taka rytmiczność jest kluczowa dla utrzymania zdrowego stylu życia z wielu powodów. Nasze ciało i mózgi mają naturalny cykl snu i czuwania, który reguluje nasze funkcje fizjologiczne, hormonalne i psychiczne. Regularne chodzenie spać i wstawanie pomaga utrzymać ten cykl, co sprzyja lepszemu samopoczuciu i wydajności w ciągu dnia. Regularne chodzenie spać może poprawić jakość naszego snu. Organizm w ten sposób przyzwyczaja się do chodzenia spać o tych samych porach, co może zmniejszyć problemy ze snem, takie jak bezsenność czy nadmierna senność w ciągu dnia. Sen i budzenie się o tych samych porach pomagają w regulacji hormonów, takich jak kortyzol i melatonina. Kortyzol jest hormonem stresu, który powinien być wyższy rano i obniżać się w ciągu dnia. Z kolei melatonina jest hormonem snu, który powinien być wyższy wieczorem, pomagając nam zasnąć. Regularny sen i budzenie się pomagają utrzymać tę równowagę hormonalną. Dlatego, aby zadbać o swoje zdrowie fizyczne, psychiczne i emocjonalne, ważne jest, aby zachować regularność w godzinach snu i wstawania. Oczywiście nie mówię, że mamy się trzymać tego harmonogramu do końca życia. Zdarzą się takie momenty jak wyjście z przyjaciółmi i tym podobne. Chodzi mi głównie o średnią, o to, że każdy powinien w większości mierzyć właśnie w taką regularność, ze względu na wcześniej wspomniane benefity. Ale co jeśli nie wiesz, kiedy chodzić spać i kiedy wstawać? W takim wypadku musisz określić swój tak zwany chronotyp. Odnosi się to do indywidualnych różnic w preferowanych godzinach aktywności i snu. Oznacza to, że istnieją osoby, które są bardziej skłonne do aktywności rano, a inne preferują aktywność wieczorem. Terminy te określają naturalne predyspozycje każdego człowieka do działania w określonych porach dnia. Możemy tutaj wyróżnić pięć takich osób, chronotypów. Jeden. Ekstremalne poranne osoby. Są to osoby, które chodzą spać nawet o dziewiętnastej, dwudziestej, wstają o takich porach jak czwarta, czwarta trzydzieści. Poranne osoby. Takie osoby często chodzą spać o dwudziestej pierwszej, dwudziestej pierwszej trzydzieści i wstają w takich porach jak piąta trzydzieści. Neutralne osoby, czyli tak naprawdę większość populacji, osoby te skłaniają się do spania koło dwudziestej drugiej, dwudziestej trzeciej i wstają koło siódmej trzydzieści. Następnie są wieczorne osoby. One z reguły chodzą po północy spać i wstają koło dziewiątej.
I ostatnie, ekstremalne wieczorne osoby. Chodzą oni spać w takich późnych godzinach, druga, druga trzydzieści, a budzą się już w środku dnia. Aby określić swój własny chronotyp, możesz wpisać w wyszukiwarkę Chronotype M E Q, to jest skrót od Morningness Eveningness Questionnaire, albo po prostu po polsku chronotyp M E Q też Ci wyskoczy. I odpowiedz na parę pytań. Zajmie Ci to nie więcej niż cztery minuty. Ostatnią rzeczą, o której warto wspomnieć, to to, ile potrzebujesz snu. Pozwól, że zadam Ci pytanie. Załóżmy, że chcesz obudzić się o szóstej rano i potrzebujesz osiem godzin snu. O której godzinie powinieneś położyć się spać?
Prosta matematyka, co nie? Większość powiedziałaby dwudziesta druga. Większość się myli. Poprawną odpowiedzią jest dwudziesta pierwsza, dwudziesta pierwsza trzydzieści. Nikt tak naprawdę nie powiedział ci, że potrzebujesz osiem godzin leżenia w łóżku, ale że potrzebujesz osiem godzin snu. Zanim zaśniesz, może ci to zająć pół godziny. Plus jeszcze twój sen w ciągu nocy nie jest całkowicie idealny. Raz masz płytszy sen, raz głębszy. Może zauważyłeś, że na screenach, które pokazywałem na początku, czas, który poświęcam na leżenie w łóżku, a czas, w którym faktycznie śpię, różni się czasami o dwie godziny, półtorej godziny. To pokazuje tak naprawdę, jak mało śpią te osoby, które ustawiają sobie te rzekome osiem godzin snu. Moje przypuszczenie byłoby, że śpią tak naprawdę sześć godzin. Także podsumowując, chcesz osiem godzin snu? Ustaw sobie na to dziewięć godzin lub nawet dziesięć, w zależności od twojej tak zwanej efektywności snu. Czyli średnia z czasu przespanego przez czas przeleżany w łóżku razy sto procent. W moim przypadku było to około osiemdziesiąt procent. To znaczy, że muszę dodać do mojego bloku snu po półtorej godziny, może dwie godziny czasami. Po zastosowaniu tej techniki może się okazać, że pierwszy raz przespałem swoje prawdziwe osiem godzin snu.
Jedną z najlepszych rzeczy, którą możesz zrobić dla swojego snu, ale też dla swojego nastroju, energii i metabolizmu, jest oglądanie jasnego światła, a najlepiej słonecznego, pierwszych trzydziestu do sześćdziesięciu minut po przebudzeniu. Powoduje to ogromną ilość procesów neurobiologicznych. Pierwszą z nich jest produkcja melatoniny. Melatonina to hormon, który reguluje sen i czuwanie. Ekspozycja na jasne światło słoneczne rano powoduje zahamowanie wydzielania tej melatoniny. To pomaga obudzić się i czuć się bardziej energicznie w ciągu dnia. Z kolei wieczorna ekspozycja na jasne światło może hamować produkcję melatoniny i utrudnić nam zasypianie. Oglądanie światła słonecznego może wpłynąć pozytywnie na nasz nastrój i poziom energii. Dostarczanie organizmowi naturalnego światła może pomóc w regulacji cyklu snu i czuwania, co z kolei prowadzi do lepszego samopoczucia i większej energii w ciągu dnia. Zwiększenie koncentracji i wydajności. Światło słoneczne może poprawić koncentrację i wydajność poprzez wpływ na nasz rytm dobowy i produkcję hormonów. Ludzie, którzy regularnie są narażeni na światło słoneczne rano, często zgłaszają lepszą koncentrację i wydajność w ciągu dnia, ponieważ światło jest tak potężnym bodźcem kontrolującym czuwanie, ale też zasypianie i senność. Oglądanie światła słonecznego popołudniem i wieczorem po około pięćdziesiąt minut może dać dodatkowe korzyści. Sygnalizuje to bowiem naszemu umysłowi, że czas szykować się spać. Pomaga też określić twojemu ciału, gdzie znajduje się w czasie. Także najprościej ujmując, światło z rana informuje nasz umysł o tym, że rozpoczął się poranek i pora na czujność i skupienie. A potem, kiedy wieczorem do twoich oczu dociera znowu światło słoneczne, to daje ci drugi punkt odniesienia, który mówi twojemu umysłowi, że hej, jest wieczór, słońce zachodzi. Jeśli cię zastanawia, skąd nasz umysł wie, jaka jest różnica pomiędzy światłem porannym i wieczornym, jest to po prostu związane z różnymi długościami fal, które są obecne rano i wieczorem. Temperatura jest kolejnym znaczącym czynnikiem, która determinuje, czy będziesz dobrze spać, czy nie. Nasze ciało, aby wejść w stan snu, potrzebuje obniżyć swoją temperaturę o około jeden do dwóch stopni Celsjusza. Dlatego przed snem dobrze jest zmniejszyć temperaturę lub przewietrzyć pokój, w którym śpisz. Możesz też wziąć na przykład ciepły prysznic. Może być to trochę mylące, ponieważ ciepły prysznic z reguły powoduje uczucie relaksu i ciepła, ale w rzeczywistości może on też wpłynąć na regulację naszej temperatury. Ciepła woda powoduje rozszerzenie się naszych naczyń krwionośnych, to z kolei zwiększa przepływ krwi do skóry. To może prowadzić do poczucia ciepła na zewnątrz ciała. Choć może się wydawać, że temperatura ciała rośnie, to właściwie ciepło jest przenoszone tak naprawdę na zewnątrz. Istnieje jedna fajna i łatwa do zapamiętania metoda, która poprawi twój sen. Jest to zasada trzy dwa jeden. Polega on na tym, że trzy godziny przed snem już nic nie jedz, także twój ostatni posiłek dnia powinien kończyć się dokładnie trzy godziny przed snem. dwa, czyli dwie godziny przed snem już nic nie pij. Zapobiegnie to dodatkowym wizytom w toalecie w ciągu nocy. I jeden, jedną godzinę przed snem ogranicz światło, o którym też już wspomniałem. Szczególnie jednak należy zwrócić uwagę na światło niebieskie, czyli to urządzenia takie jak telefon, komputer, telewizor. Z badań wynika, że wieczorne wydzielanie melatoniny, które wywołuje światło, opóźnia u ludzi nawet odrobina przyćmionego światła, czyli około osiem do dziesięciu luksów. Dlatego dobrze jest w tym czasie odłożyć komórkę i się zrelaksować. Na przykład poczytać, posłuchać podcastu.
Albo wypisać na kartce wszystkie męczące nas myśli, cokolwiek to cię uspokaja.
Ale jeśli chcesz to wziąć o poziom wyżej, polecam zakupienie prostych świeczek. Wydzielają one o wiele mniej światła niż typowe lampki nocne. Możesz też zainwestować w maskę do spania, aby zredukować zbędne światło. Ostatnią rzeczą, o którą warto zadbać, to zadbaj o to, abyś zasługiwał i potrzebował snu. Czy w trakcie dnia zmęczyłeś swoje ciało wystarczająco fizycznie i mentalnie? Zorientowałem się, że w dni, kiedy nic nie robiłem i marnowałem po prostu czas, mój sen się pogorszył. Ale gdy zacząłem robić właściwe rzeczy każdego dnia, do czasu jak robi się ciemno i jest czas iść spać, jestem dosłownie tak zmęczony, że nie mogę się doczekać, by zasnąć. Jeśli nadejdzie noc, a ty dalej będziesz miał mnóstwo energii i nie będziesz mógł zasnąć, może to oznaczać, że nie zużyłeś tej energii w ciągu dnia. Jeśli uda ci się zaimplementować wszystkie te techniki, które zamieściłem też w opisie, w skrócie wszystkie czynności, które mogły ci pomóc poprawić twoją jakość snu, gwarantuję, że zobaczysz drastyczną poprawę swojej jakości snu, samopoczucia i też skupienia w trakcie dnia, o którym też mówię tutaj, także jeśli cię to zainteresowało, to możesz sobie zobaczyć ten film.